Mówi tak jak była ich własność. No ludzie to samo. No. Masz rację, masz rację.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy przejeżdżać autobusem w Jaworznie.
A nie daj Boże, jak stanowisko, tak.
Linia trzysta siedemdziesiąt jeden Solarisem Urbino dwanaście elektrycznym. I to są jego drzwi. A to jest wyświetlacz taki, a tak się zamyka drzwi.
No to super, ja zapomniałem, że babcia, ale nie miał czasu.
I tu takie światełka fajne, a to są awaryjne brzęcik. No i ruszamy. Ruszyliśmy właśnie z krakowskiej pętli. Jedziemy na Jeleń Centrum Handlowe. No, na Jeleń Centrum Handlowe w Jaworznie. Co ty, dziadzie, jak jedziesz? Dobra, to my skręcamy. Całkiem dobrym kierowcą jestem tego autobusu, co? Dobra, jedziemy sobie na razie Krakowską. Przepraszam, bo coś żuję. Dobra, jesteśmy na stadionie.
Wiesz, Mateuszek, że dziadek był tak zmęczony, że...
Ja nagrywam film, dziadek.
A dobrze, że spałem normalnie jak, jak nie wiem, jak zabity.
Jak zabity dziadek spał.
Byłem tak zmęczony.
No.
Jeszcze trochę poleżę.
Dobra, je... Dobra, jedziemy tym Solarisem.
Oj, Boże, Boże.
A dziadek palił papierosy?
Kiedyś tak.
Dobra, tu mamy przystanek Stadion Miejski w Jaworznie.
Ale to jest niedobre. Boże, jakie to jest niedobre. W życiu bym nie zapalił, wiesz? Sam się przekonałem.
Przepraszam, bo coś się stało. Dobra, zamykamy drzwi.
Jedynie babcia pali, nie powinna palić. Widzisz, mama twoja nie pali, tata nie pali, dziadek nie pali, babcia nie pali.
Ale babcia Ala za to pali.
No niedobrze.
No i, no i teraz jesteśmy tu przy Orlenie, tam gdzie trzysta trzynaście jeździ, przy tej linii samochodowej, czy tam nie wiem. Teraz skręcamy, więc włączamy kierunkowskaz.
Ojej.
O tak, właśnie. Widzimy. Czekam, aż się zmieni światło. Ej, no, no nawet fajny ten autobus trochę.
No. No to jest w ogóle tragedia. Tragedia.
Trzeba będzie to mojego dalej trzymać.
Dobra, więc wszystko mamy gotowe. Światło się zmienia, więc skręcamy. I całkiem dobry kierowca nawet ze mnie, bo jeszcze w nic nie wjechałem. O, skręcamy. Trzeba być... Widzimy, wjeżdżamy teraz na przystanek. No, jesteśmy na Bory Czysta. Na, to jest chyba główna ulica w Jaworznie.
No, ta Emila to porzuciła, to porozmawiamy do
Dobra, skręcamy. Uwaga, tu mamy budowę. Tu jest budowa, więc musimy uważać.
No tak, no to to lepiej tego.
To jedziemy tym pasem sobie. O matko, skręcam.
No tak, no to też nie.
O.
No, dziadek wstaje jeszcze do łóżka.
Ja nie wiem, to też
No i tu jedziemy teraz.
Już po śniadanku jesteś?
No. No.
Dobre było?
Mhm.
No widzisz.
No i jedziemy prosto.
to ja już tam gdzieś się zrobiła, to
No i zmieniamy pas.
ja powiedziałam, ja to wszystko pamiętam.
Kierunkowskazem.
Tak samo jak dzieci pamiętają, ja
To, uwaga, ja mówię. Ostatni raz, to jest film przeznaczony dla dzieci, a nie dla dorosłych. Znaczy dorośli, dorośli też mogą obejrzeć.
Hmm.
No i jedziemy prosto, po nawigacji nam każe. Zmienię pas.
no i złożyłam mu już życzenia, bo mówi się, taką choinkę ma, mówi, cztery godziny, mówi się, mówi,
Tak?
Kto ma biegunkę?
muszę się... Słucham?
Kto ma biegunkę?
Emilka?
O.
Piątkę dostała też, chyba z polskiego.
No jesteś.
Życzenia złożył Martinek wujkowi.
Bo ja, bo ja tu nagrywam na żywo.
No dobrze, ja wieczorem złożę.
Jeste, jesteśmy na Bory Podgon, Podgórska.
To wcześniej, bo o dwunastej jadą do mojej mówi gdzie.
Tak naprawdę jestem z Warszawy, ale mam chęć sobie przejechać się tym autobusem i zamykamy sobie drzwi.
No, spałem jak suseł. Taki zmęczony byłem.
Julian dostał cztery plus z matematyki.
No dobrze.
Jedziemy sobie, ale tym elektrycznym, naprawdę, bardzo fajnie się tym przejechać. Jedziemy sześćdziesiąt sześć na godzinę, jak my...
Wiesz, co wujek powiedział, mamisiu?
Co?
Że ty bardzo ładnie rozmawiasz przez telefon.
Kto?
Wujek powiedział.
O. No, jesteśmy na Bory, czyli w lesie.
A tu mamy Żbikowa, czy jakoś tam Żbikowa ulica i mijamy takie, no ta główna ulica w Jaworznie. Całkiem Jaworzno jest duże. Mhm. Jedziemy sobie. A tu skręcamy na, na, na zatoczkę, bo mamy na, jesteśmy na Byczynie.
Ale dobry rosół będziesz miał, Mati.
Ojej. Z kluseczkami.
Dziadek, pytam się, co na śniadanko. To, co wczoraj i tyle samo.
Mhm. Dobrze.
Tyle.
Dobra, my skręcamy.
Smakowało.
Pięć kanapek zjadł.
No i dobrze.
Te ogórki tak mu smakują.
Musi nadrobić, bo tyle stracił wagi przez ten tydzień czasu.
Kapciuszki zresztą, kochanie.
Dobrze.
Już zrobiłam się jabłuszka, później yy, malinki zjemy.
Przepraszam, pomyliłam się, myślałam, że to jest przystanek.
Chcę z babcią do Biedronki iść, bo musi sobie chipsy wybrać. Ja będę tiktaki jabłkowe.
Dobrze.
Dobra, jedziemy sobie prosto.
Ale mokre te grzyby.
Dobrze, jedziemy sobie.
No widzisz.
Dzisiaj Marysia praktycznie będę cały dzień nie będzie. Tak z tym dzieciakami tak jeżdżą. Ja mówię,
Dobra, jedziemy sobie tą boczną uliczką. A nikogo nie ma pasażerów. Proszę, wpadajcie. Nazywam się Pan Many.
No.
Poczekajcie, nazywam się Wlodzio dwa pięć cztery.
W lodzie, w lodzie.
No i wpadajcie, możecie mnie wziąć jako, jako znajomego, jak gracie tylko w Robloxa.
Ty mój mail, mail mówisz, tak?
No.
Ja mam taki mail.
No jesteśmy, no jesteśmy na przystanku Byczyna Rewolucjonistów. To jesteśmy niedaleko centrum handlowego.
No dobra, wstaję, łóżko ścielę.
Dobra.
Jedno, drugie.
Sobie zobaczymy ekran
A, pospałem trochę, dobrze.
a ja dzisiaj roboty zrobiłam.
i zamykamy sobie drzwi.
O, ja byłem tak zmęczony, że...
No już nic nie mógł.
I zobaczcie na światło, jak będzie mrygać.
Ja Mati nie mógł wczoraj usnąć, ja nie mogłam z bólu nóg, to ja nie mogłam usnąć, nie wiedziałam, czy, czy
O, no tak. Jest na
No.
mu wziąć przeciwbólowe, ale mówię, brałam dwa, to mówię, trzeciego już nie wezmę, bo jeszcze zasnę.
żywo. No i jedziemy sobie.
Nie, nie można.
Dzisiaj rano wstałam, bo nie mogłam usnąć.
Na żywo. To jest na żywo, cichutko. Dobra, jedziemy sobie. O, jesteśmy na następnym, jesteśmy na e, je, by, jesteśmy na Byczynie Abstrodr, czy jakoś tam.
No dobra. No dobrze. Jest jak jest.
Nie znam się na tych uliczkach, bo ja jestem z Warszawy, ale trochę Jaworzna znam, to więc
No to dali stać. Można sobie się położyć. Nie, nie mogę zrobić się.
Nawet siedzieć nie można.
Znam też e, tu e, dobry skręt, e, dobry skrót, ale ta trasa jest dłuższa.
Już usiądę. Dziadek to całą tą
Matko, drzwi się zepsuły jakoś.
jak za... Ale właśnie
Ledwo, ledwo się trzymają. Dobra.
Dobra, ruszamy. Niedługo będziemy na centrum handlowe, a na następny przystanek to chyba będzie centrum handlowe, czy no...
A to cześć.
Poczekaj, on nagrywa, nie biegnie.
No, jedziemy sobie tą uliczką. Jesteśmy niedaleko tego, nie, nie przypomnę sobie, jesteśmy niedaleko linii trzysta trzynaście na Bory Hetmańska Pętla. Niedaleko, nawet bardzo niedaleko. Jesteśmy teraz na Jeleń Okrągłe Skrzyżowanie. To tu, to tu jest ten skrót. No i no jesteśmy na przystanku. I mamy z białym napisem ten autobus. Dokładnie, więc jedziemy teraz prosto. Więc jedziemy tędy, tędy. Nawigacja pokazuje, że mamy jechać prosto. Co ma do tego nawigacja? Ale chociaż poka- Dobra, jesteśmy na, na przystanku właśnie Jeleń Okrągłe Skrzyżowanie.
Jajecznicę robić?
Dobra, zamykamy. Jedziemy akurat z Solarisem.
Nie wynoś na dwór, bo sobie grzybami przyjdzie.
Solarisem Urbino dwanaście elektrykiem. Tu mamy ładowarkę, przed chwilą się ładowaliśmy. O właśnie. Dobra, jedziemy sobie, widzimy. No i skręcamy, no bo jesteśmy na, już jest na, jesteśmy na centrum handlowym. Jesteśmy na Jeleń. Jest, gdzie byliśmy? Jesteśmy na Jeleń Inwestycyjna. A tu mamy cent, a tu, o, a tam jak się pojedzie, to widzimy centrum handlowe inwestycyjne.
Tu jeździ akurat tylko trzysta sześćdziesiąt siedem i właśnie zawieszono moją ulubioną linię trzysta siedemdziesiąt cztery. Wczoraj jeździłem trzysta trzynaście Solarisem Urbino piętnaście, tym starym, zielon, zieloną, zieloną tabliczką albo tam napisem. No i skręcamy i tu jeździł trzysta siedemdziesiąt cztery. No i jesteśmy na centrum handlowej Jeleń.
Kanapka czy naleśniczka.
Koniec trasy. Jeszcze muszę zmienić kierunek. trzysta sześćdziesiąt siedem. Krakowska pętla. Przepraszam, jak chcecie zobaczyć więcej filmów, to na dzisiaj to wszystko. Dobra, do, dobra, do zobaczenia. Pa.